Siemka, witam wszystkich serdecznie. Kolejny odcinek. W końcu zajmujemy się konkretami, więc przechodzę od razu do rzeczy. Najważniejsze co w kulturystyce fitness, czyli dieta. Dieta stanowi 70% sukcesu, niektórzy twierdzą, że nawet 75%. Trening jest również ważny, aczkolwiek to dieta jest kluczowym elementem w budowaniu naszego ciała. Wszystko to, co jemy, składa się ze składników pokarmowych, czyli makroskładników. Odpowiedni dobór, ilość oraz proporcje są kluczem do uzyskania odpowiedniej sylwetki. Dlatego dzisiaj zajmiemy się tymi trzema elementami, czyli dobór odpowiednich makroskładników, ilość kalorii spożywana w ciągu doby oraz proporcją makroskładników w diecie. Więc tak, mamy trzy makroskładniki. Możecie sobie zobaczyć na etykiecie, na odwrocie opakowania jakiegoś produktu jest tabela kalorii i trzy właśnie makroskładniki, czyli białko, zawartość białka, węglowodanów oraz tłuszczy. To jest właśnie to, czym dzisiaj się zajmiemy. Dlatego zaczynamy od węglowodanów. Służą one do dostarczania energii organizmowi. Dzielą się na węglowodany złożone oraz węglowodany proste, tak zwane cukry proste. Wspomogę się ściągą, żeby wiedzieć, o czym mówić. Przykłady węglowodanów złożonych, które powinniśmy spożywać na co dzień. Przede wszystkim płatki owsiane, bardzo dobre źródło węglowodanów, ryże, ryż basmati, brązowy, ryż biały, aczkolwiek ryż biały należy do węglowodanów prostych, ponieważ jego indeks glikemiczny jest dość wysoki. Jednak wszystko zależy od organizmu. Na przykład ja jem ryż biały na co dzień, nie mam z tym problemów. Każdy musi wypróbować na sobie, co mu bardziej podpasuje. Dalej, kasza jaglana, jęczmienna, gryczana, pieczywo razowe. Ważne, żeby było pełnoziarniste, najlepiej żytnie. Nie każdy chleb, który jest ciemny, jest pieczywem pełnoziarnistym. Musicie o tym pamiętać, czytajcie etykiety. Musi być pełnoziarnisty, razowy i żytni. To jest najlepsze pieczywo. Co jeszcze? Musli, otręby, makarony pełnoziarniste. To są przykłady węglowodanów zdrowych, które należy spożywać w codziennej diecie. Zapewne uczyliście się na biologii o wielocukrach, dwucukrach, cukrach prostych. To nic innego jak węglowodany właśnie. Jakich węglowodanów należy omijać? Tak zwanych cukrów prostych, czyli węglowodanów prostych. Są to słodycze, soki, napoje kolorowe. Tych produktów staramy się omijać.
Węglowodany mamy z głowy, przechodzimy dalej, czyli białka. Białka to główny budulec mięśni. Również istnieje podział na białka zwierzęce oraz białka roślinne. Białka zwierzęce są białkami pełnowartościowymi, aczkolwiek jeśli chodzi o białko roślinne, nie jestem skłonny, żeby całkowicie je wyeliminować. Połączenie białka roślinnego i zwierzęcego daje całkiem dobry posiłek. Jeśli chodzi o przykłady białek, które należy spożywać na co dzień, to przede wszystkim jaja, mięso, czyli drób, mięso z kurczaka, z indyka, wołowina, ryby. Ryby są bardzo dobrym źródłem białka, gotowane albo wędzone, przede wszystkim pstrąg, makrela, dorsz, tuńczyk, śledź, łosoś. To są ryby, które należy spożywać w codziennej diecie. Poza tym sery twarogowe, chude, półtłuste. Półtłuste są mniej przetworzone, mimo że mają więcej kalorii. Ja osobiście polecam albo chude, albo półtłuste. To już wedle uznania. Jeśli chodzi o szynki, wędliny, to jestem raczej na nie, aczkolwiek jeśli znacie dobre sklepy, gdzie zawartość odpowiednich makroskładników jest Wam znana w danej wędlinie, to dobrą opcją jest szynka z indyka. Co jeszcze? Serki wiejskie, białko serwatkowe w proszku. To też jest fajna opcja, polecam odżywki białkowe jak najbardziej. Mamy jeszcze warzywa strączkowe, takie jak bób, fasola, fasolka szparagowa. To są przykłady białek, które użyłem, przynajmniej ja je stosuję. Przechodzimy dalej, czyli tłuszcze, trzeci makroskładnik. I tu rodzi się mała kontrowersja. Wielu z Was pewnie myśli, tłuszcze, tego trzeba omijać z daleka jak najbardziej. Ale to jest niezgodne z prawdą, ponieważ bez tłuszczy żadna dieta nie jest pełnowartościowa. Tłuszcze dzielimy również na nasycone kwasy tłuszczowe i nienasycone kwasy tłuszczowe. Należy spożywać te pierwsze, czyli nienasycone kwasy tłuszczowe. Są to tłuszcze zdrowe i niezbędne do rozwoju naszego organizmu. Przykłady takich tłuszczy to na pewno ryby, pestki dyni, pestki słonecznika, orzechy włoskie, omega 3, 6, 9 w kapsułkach, oliwa z oliwek. To są przykłady tłuszczy, które powinniśmy na co dzień spożywać w odpowiednich ilościach oczywiście. O tym za chwilę. Nie powinniśmy spożywać tłuszczy, które znajdują się w słodyczach przede wszystkim, w czekoladach, w ciastkach. Tam znajdują się najgorsze tłuszcze trans oraz nasycone kwasy tłuszczowe, które są złem dla organizmu. Najgorsze połączenie, jeśli chodzi o makroskładniki, to tłuszcze oraz węglowodany proste. Jest to idealna mieszanka, żeby uzyskać oponkę na brzuchu. Także nie polecam węglowodanów prostych oraz cukrów łączyć w jednym posiłku. To jest najgorsza opcja. To z tego właśnie przede wszystkim składają się słodycze. Dlatego omijamy szerokim łukiem. Omówiliśmy sobie trzy makroskładniki. Mniej więcej wiecie, jakich unikać, jakie spożywać. Ale oprócz tego w diecie powinno znaleźć się jeszcze parę elementów, takich jak błonnik. Błonnik przyspiesza metabolizm, reguluje pracę jelit oraz zmniejsza apetyt. Na co dzień potrzebujemy go 20 do 40 gram. To jest dobowe zapotrzebowanie mniej więcej organizmu na błonnik. Jego głównym źródłem to rośliny, przede wszystkim warzywa i owoce oraz produkty pełnoziarniste. Dalej, witaminy. Witaminy bierzemy z owoców i warzyw, jednak nasz organizm podczas treningów zużywa tyle kalorii, tyle minerałów zostaje wypłukanych, że oprócz substancji zawartych w diecie potrzebujemy dodatkowego preparatu, który najlepiej stosować na co dzień. Polecam zatem jakiś preparat multiwitaminowy, witaminy od A do Z. Kolejny element bardzo ważny to woda. Człowiek zbudowany jest w 72% z wody, dlatego nie możemy zapomnieć o tym, jednak niektórzy o tym zapominają i nie piją właśnie wody. Dzienne zapotrzebowanie 2-3 litry, nawet więcej. Woda wypłukuje toksyny, oczyszcza organizm i jest niezbędnym elementem w odchudzaniu, ponieważ dzięki niej spalanie tkanki tłuszczowej jest skuteczniejsze. Pamiętajcie, pijcie wodę, najlepiej wodę mineralną, niegazowaną, aczkolwiek jeśli ktoś lubi gazowaną, to jak najbardziej. Ja osobiście piję i taką, i taką.